Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie gram w Grow a Garden.
Ja, widzowie, chciałbym wam powiedzieć jeszcze, że w tym tygodniu raczej już filmów nie będzie takich normalnych, nie chcę, ale w następnym tygodniu chciałbym zrobić daily tygodniowe. Nie wiem, czy mi się to uda. Na pewno musicie zostawić dużo subskrypcji, łapek, żeby mi się chciało, żebym dla was montował te filmy. I widzowie, zostawcie subika, udostępnijcie każdemu w rodzinie, kogo znacie. Możecie do mnie napisać, to wam podam, gdzie możecie się odezwać, jakąś współpracę. Też bym chciał na pewno wam powiedzieć, że jeśli się nie uda daily takie tygodniowe za tydzień, na pewno będzie za 2 tygodnie, tylko muszę po prostu zacząć coś robić. Więc ja się z wami, widzowie, żegnam i mówię wam nara.